Hej, witajcie. Dzisiaj Was witam w takiej naszej ogródkowej scenerii. Tam za mną widać ule. A ja dziś chciałam Was zaprosić do mojego nowego pomysłu. Pomysłu w temacie kosmetyków naturalnych, pielęgnacji, ziół, produktów pszczelich. Zapraszam Was do śledzenia profilu Natule na Instagramie i na Facebooku, także w nowo utworzonej grupie na Facebooku, do której Was serdecznie też zapraszam. Tam będzie trochę bardziej prywatnie i tam będziemy też rozbrajać fajne wyzwania, mam nadzieję, dla Was, pielęgnacyjne oczywiście. O czym będzie w moim nowym cyklu? Będzie o ziołach wartościowych kosmetycznie, o składnikach ziół, o tym, jak te zioła pozyskać, jak je przetworzyć prosto w domu, bez jakiegoś skomplikowanego laboratorium i nie wiadomo jakich narzędzi. O tym, dlaczego w ogóle warto, po co zbierać zioła, tak? No, może wielu z Was zadaje sobie takie pytanie, no po co, tak? Jeżeli są kosmetyki w sklepach, które mają fajne, wartościowe składniki. Dlatego też właśnie o tym też będzie w tym moim cyklu. Ja nie uciekam od kosmetyków naturalnych, które są dostępne na rynku, wręcz przeciwnie, badam ten rynek, obserwuję, testuję i wybieram wiele fajnych kosmetyków. I o tym też chciałabym rozmawiać, tak? Bo nie jestem osobą, która namawia tylko do tego, żeby korzystać z darów natury, tak zwanych, tych łąkowych i na tym opierać swoją pielęgnację. Ale to może być fajne uzupełnienie, czasem to może być świetna pomoc w poradzeniu sobie z jakimiś przypadłościami skórnymi, czy nawet chorobami. To może być uzupełnienie leczenia. Zioła działają, wiadomo, terapeutycznie, ale także właśnie mają składniki, które są czynne pielęgnacyjnie i dlatego warto po nie sięgać. Ale będziemy też właśnie mówić o składnikach kosmetyków, o tym, jak czytać składy, o tym, jak zwrócić uwagę na to, co tak naprawdę jest w tym kosmetyku, a co niekoniecznie, czego niekoniecznie jest dużo. No, mam nadzieję, że jakieś pewne niuanse będę w stanie Wam przekazać, przydatne dla Was. Wszystko po to, żeby sobie dobrać kosmetyk właściwy dla siebie, dla swojej skóry. I chciałabym też mówić o produktach pszczelich, no, w związku z tym, że pszczoły są mi dosyć bliskie, właśnie tu jakaś lata, <laughs> to i te produkty pszczele przewijają się i w moich recepturach, które od lat tworzę. I są to też składniki, które naprawdę wykazują właściwości czynne i można i warto je stosować w pielęgnacji, dlatego będzie też i o tym. Także zapraszam osoby, które chcą trochę się dowiedzieć, które chcą trochę może poeksperymentować z jakimiś recepturami domowymi, może dowiedzieć się czegoś o ziołach, może zainspirować i trochę więcej wiedzieć o tym, jak dobierać sobie kosmetyki, jak je stosować, Dlaczego może pewnych składników nie stosować. W naszej zamkniętej grupie na Facebooku będzie się działo trochę więcej, będą wyzwania pielęgnacyjne, będą ciekawe jakieś konkursy może, także zapraszam Was. Mam nadzieję, że będziemy się tam wspólnie wspierać, wspólnie dzielić doświadczeniami, wiedzą i wspólnie motywować do szukania jak najlepszych sposobów na pielęgnację. Każdy z nas jest troszeczkę inny, dlatego to myślę też będzie fajne doświadczenie, żeby właśnie móc się po prostu wymieniać tymi informacjami. Więc zapraszam do grupy, zapraszam na Instagrama i na Facebooka, na YouTubie, na naszym kanale YouTube'owym będą także pojawiać się filmiki, ale takie dłuższe, takie, gdzie będzie trochę więcej jakiejś skondensowanej informacji. Zapraszam i dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia na grupie, mam nadzieję.